Polacy, Grosicki nabiera rozpędu, rozejrzał się, gdzie jest reszta, atakujemy czwórką. Grosicki, Grosicki w pole karne, Grosicki, ładnie, Łuka i tam Kuba, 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 Błaszczykowski, brawo, Kubuś, kochany jesteś!
Siemanko, witam was serdecznie w takim specjalnym odcinku, ponieważ kurczę zostało dwie i pół godziny do meczu Polska-Portugalia i w sumie już zmęczyło mnie to czekanie. Stwierdziłem, że muszę coś nagrać albo mnie kurczę z emocji rozsadzi. <laughs> Więc taka, taki trochę odcinek powiedzmy terapeutyczny dla typka, dla zabicia czasu. No, prawdopodobnie odcinek będziecie już oglądali po meczu. O matko bosko, co ja robię. Prawdopodobnie odcinek będziecie oglądali po meczu, ale w każdym razie gameplay to gameplay. Mam nadzieję, że będziemy go oglądać, kurczę, znaczy o, wy będziecie go oglądać po zwycięskim meczu z Portugalią. Nie mogą teraz przegrać przecież, kurczę, nie mogą. Dobra, co my tutaj mamy? O trójeczkę bierzemy. Zaraz będziemy lecieć na o jedynkę. Dobrze, że się obróciłem w porę. Przydałoby się jakiś rowerek tutaj zgarnąć, bo trzeba będzie jakoś przez most się przedostać. Albo do rzeczki skoczyć, zobaczymy na miejscu, co tam się dzieje. Ty, Rusku, brudny. Tam była małpa jedna.
Nie, kulki, kulki, kurcze. Zawsze mi tych kulek zabraknie w momencie, kiedy ich najbardziej potrzebuję. Dobra, spróbujemy trochę sobie posnajpić. Troszkę im tutaj życie utrudnić, uprzykrzyć. A w ogóle zapomniałem rozkazy wydawać z tego wszystkiego. Idziemy się w... w nie, czekajcie, na zwierzy to kto to? Aha, to w szeregowcu Ryano. Ryanie, kurczę. Zapomniałem, jak się nazywał ten. Dobra, ten wypykany. Okej, idziemy na górę. To spadochroniarz, on tu pewnie zaraz wróci jeszcze. O nie! No niestety, kurczę, z wieży sobie chyba nie postrzelam, bo to widzę obiekt pożądania wszystkich. Hmm. A spróbujemy sobie... Nie, dobra, pójdziemy na... Znowu tutaj, na kościół. Tylko się gdzieś indziej muszę rozłożyć. O ty kurde. A nie, to mój. Dobra. Nie! Jak ja go nie trafiłem. Niedobry Rusek. Dobra, tutaj sobie spróbuję na daszku chwilkę posnajpić. Kurde, czemu nikt nie idzie odbijać tego kościoła? No przecież kurde stoi ich tutaj tylu w okolicy i się gapią, jak nam przejmują kościół, no. Co ja tam ze snajperką iść? Stoją i się gapią. O ty. I co, straciliśmy ten kościół? Straciliśmy.
Nie, nie straciliśmy, co ja gadam. Czemu ja nie mogę, kurczę, mapki włączyć? Sorry, że taki zakręcony dzisiaj jestem, ale kurde, cały czas o tym meczu myślę już. No kurczę, jestem tak podjarany, że naszym tak fajnie idzie i kurczę, szkoda by było, jakby teraz odpadli. Bo naprawdę myślę, że z tą Portugalią mają duże szanse wygrać. Boję się trochę tej Belgii później, no ale z Portugalią myślę, powinno im pójść łatwiej niż ze Szwajcarią, bo Portugalia teraz straszną kichę e, odwalała. No co jest? Kurczę, nie mogę się w niego. Ja pierniczę. Oj, przeżył cwaniak, no. Jeszcze nam, jeszcze nam Hetzera zajumali. Kurczę, tam Ruski pojechały. Powiem wam, że jeszcze z tego miejsca nigdy nie snajpiłem. Taka nie najlepsza miejscówka dla snajpera. Ale dosyć odważna, bym powiedział. Albo głupia po prostu. Ale skoro nie strzelają, to co? Ale mi kurde na nogi poszło. A, poprawka. No nie, no na środku drogi stoję tym snajperem i jakim cudem ja jeszcze żyję? Nie mam pojęcia. A tutaj gdzieś jest snajper. O ty kurde. Snajper. Raszujący snajper. Do boju. A.
Czemu to to ginąć nie chce, no? Czemu to ginąć nie chce? Dobra, on tam gdzieś się na mnie czai. No i popatrzcie, no co jest? Drugi raz chyba dostał ten czołgista, czy mi się wydaje? Drugi raz chyba dostał. O, trzeciego już nie przeżył, <laughs> dobra. Ale te ruski czasami to są takie mózgi, że... Dwa razy dostał ze snajperki i jeszcze musiał ten łeb wychylić. Nie wiem, może liczył, że tym razem co? Że go wyleczy ta kulka? Może stwierdził, że nie, no trzeci raz nie trafi, trzeci raz mu się nie uda. A jednak trafił. I ten czołg tam stoi dalej, kurczę, o, już nie. Dobra. To chyba mój niedokoń-, niedokończony kolega. O, o, ten to mnie już wystraszył. No dobra, ale seria była chyba całkiem niezła. Seria była całkiem niezła, myślę, że mogę wrócić na piechura. Matko Bosko, co to będzie, co to będzie? Oni muszą wygrać dzisiaj, mówię wam, trzymać kciuki. Znaczy to już będzie po fakcie, kurczę, no. No nic, ale trzymać kciuki, żeby z Belgią wygrali. Przejdą dzisiaj Portugalię, będą z Belgią grać. O kurde, my już tu kończymy. Do boju, do boju. Jeszcze A P C-kiem tam podjadę na wszelki wypadek może. Kurczę, krótka ta bitewka coś. Liczyłem, że mi trochę więcej czasu zeżre. A tu jeszcze dalej dwie godziny, matko bosko. Ponad. Dobra, jadymy. No dobra, odkuli się. To jeszcze może trochę potrwa. O nie, czołg. Mm, niedobrze. Kurczę, gdzie tym A P C-kiem tutaj? Żeby mi się teraz drugi czołg nie zrespił na polu. Bo będzie niewesoło. O, już mnie namierzyli. Zaraz mnie tu będą mucić pancerszrekami.
Ten czołg tam żyje, nie żyje? Dobra, rozwalili go. Może teraz tam wjadę na chwilę. Czemu nikt się nie respił u mnie? Dawać chłopaki do boju. O, mam fraga. Spoko. Będzie następny? A, ten mi się schowa niestety. No dawać ludzie. O kurde, czołg się chyba zrespił. Czy to jeepek? Nie, chyba jeepek. Będzie frag. Patrzcie na to, będzie frag. O nie, on ma... Ale frag jest. Niestety. O kurde, zaraz mnie czołg rozwali. A, mnie chyba nie widział. Obrócił lufę w bok. Dobra, spróbujemy jeszcze troszkę tutaj napsuć. O nie, już miałem wysiadać, no. Już miałem wysiadać. I jeszcze o jedynkę straciliśmy. No dobra, dobra, spoko. Czyli jeszcze trochę czasu mi tu zejdzie. Dobrze. Cieszy mnie to. Już w sumie to nie za bardzo pomaga, bo i tak o tym meczu cały czas myślę, ale przynajmniej ręce mogę, kurde, zająć. Nie wiem, też was też się tak stresujecie przed każdym następnym meczem naszych, czy tylko ja jestem taki pieprznięty? <laughs> Wbijaj, wbijaj, no. Dobra. Wygląda, że sytuacja opanowana. O, sorry, stary. No, zabili go czy nie? Zabili. Dobra. O jedynkę mamy. Ja idę sprawdzić, czy mój motorek jeszcze... O!
Mój motorek jeszcze, ale ja już nie. Nie, może sobie znowu na tego snajpera przeskoczę, bo chyba fajnie szło nawet. Spróbuję jeszcze raz tym snajperem. Sprawdzimy sobie wieżę. Okej, póki co wygląda czysto. Aj. Dobra, ustrzelony Rusek. Tam coś śmiga. O nie, już go dorwali. Ale mi kurde śmignął. Tu będzie jeszcze jeden chyba. Nie, tutaj będzie jeszcze <laughs> jeden. Kurde, jak on mnie nie zabił. Co za noob. Dobra, uratowałem Hetzerowi dupę. Bo już tam się z granatami na niego przymierzał. Ale czołg go i tak dorwał. O, snajper. No cóż. Chyba z o jedynki gdzieś dostałem z tamtej strony. Dobra, trzeba zmienić miejscóweczkę. Gdzie by tu się ustawić teraz? A pojedziemy sobie bliżej o jedynki. Co tu w trawie piszczy? Ła. No co jest? O.
Dobra, dorwany. Dorwany. Skąd do mnie strzela? Matko Bosko, nie widzę. No nie widziałem go. Skąd on strzela? Może to był ten? Może to był ten. Dobra, trzeba troszeczkę gdzieś podejść dalej. O, podszedłem. To sobie podszedłem. Dobra, atak, atak. No widzę, ciśniemy o dwójeczkę. O fragów trochę siadło, no ale wynik taki niezbyt imponujący. Spadaj, Rusku. Dobra, wydaje mi się, że... Czemu ja to zrobiłem? Kurczę, a w ogóle czemu on przeżył? Ile ich tam jest? Chyba z pięciu już. Zdążę się tu odrodzić, czy jeszcze nie? No i się znowu odbijają, coś nie chcą przegrać Ruski. O, już straciliśmy A P C-ka. Dobra, weźmiemy nowego.
Czołg jakiś tam gdzieś widać? Póki co chyba nie. A nie, o kurde, właśnie się S U zrespiło. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Dobra, zostawimy sobie A P C-ka tutaj. Ale spray. Jeszcze go dorwałem. Dwóch chyba dorwałem, no. Dobra, ale A P C na razie stoi. <clears throat> No póki co trzymamy ich na tej O dwójeczce. No dobra, teraz tam podjadę, bo widzę, że atakujemy to. O nie, kurde, tego nie widziałem. Jednak trzeba będzie tego A P C-ka przestawić trochę chyba. Nie chcę nim tam za blisko podjeżdżać, bo go zaraz granatami rozwalą jakimiś pancerfaustami. Ale chyba teraz to już myślę, możemy wszystko na jedną szalę postawić. O, ten tutaj się jeszcze czaił, ale nie zdążył.
Nie, dlaczego się znowu musiałem nawzajem z nim zabić, no. Znowu nawzajem, kurczę. O, petarda. I co, zdąży drugi raz strzelić? Czy go ktoś zabił? Pewnie strzeli, jak się odpali. O, udało się. O Boże. O, i teraz wysadził. Dobra. Nie, za długo. Nic, trzeba jechać tam, kurczę, na tą dwójeczkę po prostu. Się wbijać tam na chama. Na dzidę, jak to się mówi. O nie. Ruski tu już, kurczę, obstawiły daszki, widzę. Ale ich tam wykosił. Nice. Nice. Very nice. O. A wy tu czego przy moim motorku? To jest mój motor. Nie no, wsiadaj żeż. Kurde, zostaw te pukawki. Oła, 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 oła. Jest, udało się. No, kurczę. Wyciśnięte. Jak tam poszło? trzydzieści osiem na trzynaście. No całkiem nieźle chyba. Kasy dziewięć tysięcy trzysta.
Ile wydałem? sześć tysięcy dwieście. No jak zwykle, kurde, tyle roboty i tylko trzy tysiące zarobku. Na nową parę butów będę miał. Eee, dobra. No nic, kurczę. Trzeba czekać dalej na meczyk. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będziemy mogli cieszyć się zwycięstwem z Portugalczykami. Na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Zapraszam Was oczywiście na następne odcinki. Wpadajcie na mój kanał, wpadajcie też na fanpage'a. Eee, jeśli odcinek Wam się podobał, oczywiście zostawcie jakąś łapkę, eee, subskrybujcie kanał i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i trzymajcie kciuki za naszych. Yo!